Szanowni Państwo, nazywam się Sylwester Śmiech i witam Państwa w kolejnym odcinku Politycznej Piaskownicy. Dziś moimi Państwa gośćmi są pani Renata Bieńko, Polskie Stronnictwo Ludowe. Witam serdecznie.
Witam Państwa.
Oraz pani Bożena Lisowska, Platforma Obywatelska. Witam serdecznie.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Tematem naszej dzisiejszej rozmowy będzie zagadnienie aktywności kobiet w życiu publicznym. Drogie Panie, jest to na pewno temat bardzo istotny, dlatego jeszcze raz bardzo się cieszę, że zgodziłyście się wziąć udział w tej naszej dzisiejszej rozmowie. Chciałbym, abyśmy rozpoczęli od takiego pytania. Patrząc na dzisiejsze zaangażowanie kobiet, zaangażowanie w życie kulturalne, społeczne, ale i ekonomiczne, polityczne, jak Panie oceniają to zaangażowanie? Czy jest ono dzisiaj duże, czy raczej jest niewielkie, czy powinno być większe? Proszę, to może Pani Bożena.
Udział kobiet w życiu publicznym od 1989 roku stale rośnie, ale nadal, jeżeli chodzi o sferę publiczną, a zwłaszcza jeżeli chodzi o przestrzeń polityki, to jest to stosunkowo niewielka ilość kobiet. I mam tu na myśli gremia polityczne, które wybierane są według zasady proporcjonalności, tak? Mimo że kodeks wyborczy z 2011 roku gwarantuje, aby na listach wyborczych było minimum 35% osób <clears throat> z każdej płci, to fakt, że te miejsca nie są naprzemiennie, powoduje, że kobiety dostają pozycję nie na tak zwanych miejscach biorących. Ale jednocześnie <clears throat> fakt, że kobiety w wieku 45-60 lat w tej chwili stanowią grupę kobiet, które w historii Polski w ogóle, powojennej w ogóle najnowszej historii Polski, są jednymi z najbardziej aktywnych i to zarówno w przestrzeni biznesowej, jak również w życiu zawodowym, bo jeszcze nigdy nie było tak, że tak wiele kobiet, korzystając ze swoich praw, wybrało własną przedsiębiorczość czy podjęło pracę zawodową. Obecnie szacujemy, że 1 milion kobiet w Polsce prowadzi własną działalność gospodarczą i są to albo mikro i małe przedsiębiorstwa, albo firmy jednoosobowe.
Biorąc pod uwagę fakt, że tak naprawdę jesteśmy młodą demokracją, jest to ogromny sukces i możemy powiedzieć, że polskie kobiety są niezwykle przedsiębiorcze, bo jeżeli chodzi o udział kobiet w ogólnej ilości podmiotów gospodarczych, które kobiety założyły, to jest aż 35% w Polsce. Biorąc pod uwagę gospodarki bardziej ustabilizowane, dłużej będące już dojrzałymi gospodarkami i dojrzałymi demokracjami, to Niemcy mają na przykład 27%. I mimo że jesteśmy w Unii Europejskiej dopiero od 2004 roku postrzegane jesteśmy my Polki jako naprawdę jedne z bardziej przedsiębiorczych kobiet.
Pani Renato, czy Pani by chciała jakoś dodać, czy uzupełnić coś tutaj wypowiedź koleżanki?
Myślę, może ja uzupełnię troszeczkę wypowiedź.
Mhm.
Myślę, że udział kobiet w życiu politycznym, w życiu społecznym jest ciągle za mały. Wynika to z tego, że kobieta jest wkomponowana w taki model matki Polki. I no niestety większość czasu zajmuje jej wychowanie dzieci, rodzenie tych dzieci, wychowanie dzieci. Kobieta nie może sobie pozwolić na robienie kariery zawodowej i dlatego powinniśmy mieć większy wpływ na życie społeczne, na politykę. Jeżeli chodzi o parytety, no to parytety zawdzięczamy pierwszemu Kongresowi Kobiet. To one przeforsowały właśnie tą ustawę, zebrały odpowiednią ilość podpisów. Ale parytet też trochę rykoszetem na nas działa, dlatego że kobiety są czasami na listy z łapanki wybierane. Nie mamy, bardzo mało jest liderek, takich już kobiet, które rzeczywiście będą pełniły, są przygotowane do pełnienia jakichś tam ważnych funkcji politycznych. To jest właśnie na zasadzie łapanki. Dlatego kobiety wnoszą bardzo dużo w jakość polityki. Polityka generalnie no to jest, rządzi się prawem dżungli. A niestety nasz brak powoduje, że dalej ta polityka jest taka
Brutalna.
brutalna właśnie. My wnosimy empatię do polityki, my wnosimy wrażliwość naszą. Także naprawdę powinno nas być więcej i będzie nas więcej. <laughs> Ja wierzę w to.
No właśnie, bo tutaj rozmawiając o tej kwestii należy dotknąć samego sedna, czyli roli i znaczenia kobiet w debacie publicznej. Panie obie słusznie wspomniały o tym, że kobiety wnoszą pewną nową jakość. I ja się z tym stwierdzeniem zgadzam, ale gdybyście miały Panie stwierdzić, co właściwie determinuje to zaangażowanie kobiet. To prawda, że jest to duży sukces Polski, to, że ten udział kobiet jest widoczny, Ale również zgadzamy się z tym, że w tym polu jest również nadal wiele do zrobienia, również w takiej sferze mentalnej. Więc co tą aktywność właściwie kobiet determinuje? To może proszę pani Renata teraz.
No mi się wydaje, że kobiety, to znaczy tak, no powinien się zmienić właśnie ten model kobiety. Jest zasada unijna równości płci. Powinniśmy dzielić się porówno obowiązkami. Tu zaraz jak z królik z kapelusza wyjdzie nam gender, który też urasta do nie wiadomo jakiej rangi u nas. A tutaj chodzi generalnie o to, żeby ten podział obowiązków domowych był porówno.
Proszę, może pani Bożena.
Nie jesteśmy ani lepsze, ani gorsze od mężczyzn, ani w życiu społecznym, ani w polityce, ale po prostu mamy inne spojrzenie i troszkę inne priorytety. Wchodząc do polityki czy do życia społecznego, <clears throat> decydujemy o tym, jak kształtuje się życie najbliższego naszego otoczenia. Więc jeżeli chcemy mieć realny wpływ na to, co dzieje się wokół, musimy być obecne w życiu społecznym. Ostatnio w tym temacie zabrała głos Rzecznik Praw Obywatelskich, zgłaszając się do pełnomocnika rządu do spraw równego traktowania o to, aby podjąć pewne działania systemowe, aby ta ilość kobiet w gremiach rządzących, <clears throat> mam tu na myśli <clears throat> Sejm, Rady Powiatu, sejmiki, <clears throat> żeby sukcesywnie rósł, tak aby głos kobiet w polityce był słyszalny. Po pierwsze dlatego, że kobiety, <clears throat> można powiedzieć, w polityce też łagodzą obyczaje, ale mogą wnieść doświadczenie, które często zdobywają uczestnicząc w życiu społecznym. Tak naprawdę w trzecim sektorze, bo mężczyźni zdobywają swoją wiedzę często właśnie w partiach politycznych. Natomiast kobiety często nim trafiają do życia publicznego, najpierw są aktywne w życiu społecznym, czyli realizują się swoje, zaspokajają swoje potrzeby bycia potrzebnym innym, ale także realizowania swoich celów, priorytetów, służenia swojej społeczności poprzez właśnie doświadczenie społeczne w organizacjach pozarządowych, w fundacjach, będąc ich członkiniami, założycielkami. I uważam, że aby ta aktywność kobiet była bardziej zauważalna i aby te gremia kobiet, które już są aktywne, się powiększały, no potrzeba bardzo wielu działań. Bardzo podoba mi się projekt gospodarki niemieckiej, gdzie kobiety założyły stowarzyszenie Babska Gospodarka, w której mają instrumenty wsparcia i zachęcają inne kobiety, które do tej pory nie były aktywne ani w życiu społecznym, ani w życiu biznesowym, do otwierania swoich firm. Potem przez pierwszy okres czasu wspierają te działania, dając tak jak inkubatory przedsiębiorczości, można powiedzieć, dla młodych ludzi, dla startupów, dają im wsparcie merytoryczne, księgowe, finansowe, a potem jak ta firma okrzepnie, jest obowiązek ciąży na tych kobietach, aby kolejne kobiety wspierały.
Mhm.
W Polsce dopiero raczkują tego rodzaju przedsięwzięcia ponadregionalne. Ja uczestniczę właśnie w tego rodzaju projekcie, który wywodzi się ze Śląska, mianowicie ambasador aktywności kobiet. Zostałam powołana ambasadorką aktywności kobiet na województwo lubelskie i rolą tego przedsięwzięcia jest nominowanie firm, instytucji, podmiotów, ale także osób, które pełnią funkcje publiczne do nagrody za włączanie kobiet we wszystkie sfery życia publicznego.
Mhm. Przepraszam, że przerwę ten temat jeszcze, no pewnie będzie kontynuowany w naszej rozmowie, ale właśnie ja tutaj zgadzam się z tym, że kobiety w polityce to również jest nowe spostrzeżenie, to jest poniekąd nowa jakość stylu politycznego, to jest nowa baza wiedzy i informacji. Jest to duża wartość i moje pytanie jest następujące. Dzisiaj rozmawialiśmy na początku naszej audycji o tym, że ta aktywność kobiet na szczęście i tak jest duża na tle Niemiec na przykład. Właściwie gdybyśmy się mieli zastanowić, jakie czynniki dzisiaj najbardziej hamują tą aktywność kobiet, poza tymi listami, może takie również czynniki natury społecznej, kulturalnej. Jak pani myślicie, może pani Renata?
Ja uważam, że nie mamy odpowiednich instrumentów do działania, szczególnie jeżeli chodzi o miasta. Ja może tak teraz się skoncentruję na takich małych miejscowościach, gdzie kobiety się znają, gdzie kobiety zakładają sobie jakieś tam koła gospodyń wiejskich, jakieś małe stowarzyszonka i one wiedzą już dokładnie, jak korzystać z funduszy unijnych i na przykład na takich małych wsiach, ja się ostatnio bardzo zdziwiłam, gdzieś chyba w Dąbrowicy bodajże, te dziewczyny mają z projektu unijnego jakieś zajęcia fitnessowe. One sobie Gotują, wymieniają się wzajemnie doświadczeniami. Także to jest, wydaje mi się, że właśnie brakuje takich liderek jednak, żeby obudzić w tych kobietach inicjatywę, bo my chcemy działać, my jesteśmy wrażliwe społecznie, ale gdzieś jakoś jeszcze nas jest za mało i myślę, że właśnie ten cały czas o czym mówię o tym podziale obowiązków, że jednak my jesteśmy zaangażowane w życie rodzinne i dlatego nie możemy aż tak się zaangażować w to życie społeczne i polityczne.
Pani Bożeno, bo może trochę pytanie z nieco innej perspektywy. Czy nie jest również tak, że dzisiaj kobiety w Polsce w wymiarze politycznym nie do końca mają swoją reprezentację? Bo te ruchy feministyczne, które na przykład są popularne, czy były popularne w zachodniej Europie, w Polsce ze swoimi hasłami, sposobem ich prezentacji po prostu się nie przebiły, że kobiety, które są zaangażowane na przykład społecznie, obywatelsko, nie do końca utożsamiają się z tymi ruchami. Jak pani się na to zapatruje?
Ja jestem zdania, że aby gospodarki się rozwijały, aby społeczności lokalne funkcjonowały dobrze, powinna być proporcjonalna reprezentacja zarówno płci męskiej, jak i żeńskiej. I tu nie chodzi o to, żeby rozdzielać reprezentację kobiet i mężczyzn, bo często nasze priorytety są bardzo zbliżone. Nas po prostu dalej nie stać na to, aby nie korzystać z potencjału, jakie wnoszą kobiety do życia publicznego, ponieważ wszystkie badania w krajach Unii Europejskiej wykazują, że tam, gdzie jest większa reprezentacja kobiet w wielu gremiach rządzących na różnych poziomach sprawowania władzy, tam też rośnie PKB i jest duża zależność proporcjonalności pomiędzy reprezentatywnością kobiet a wzrostem gospodarczym i skłonnościami tych danych krajów do innowacji. Zatem, żeby gospodarki prężnie się rozwijały, musi być wykorzystywany potencjał całej społeczności. Dlatego też uważam, że Unia Europejska, Komisja Europejska bardzo duży nacisk kładzie na politykę równościową, tak? Równość to oznacza, że jesteśmy pod względem płci równi w naszych prawach i obowiązkach, mamy podobne przywileje, dostęp do dóbr, czyli dostęp do sprawowania władzy, dostęp do życia zawodowego, do pracy, a w tej materii na razie jeszcze tak naprawdę tak nie jest.
Mhm.
I to są te rzeczy, o które powinniśmy walczyć. Wśród tych barier, które ja bym jeszcze wymieniła, a które mają pewien bardzo ważny wpływ będąc wąskim gardłem dostępu kobiet do życia publicznego, to jest niezbyt jeszcze do końca wsparcie instytucjonalne, publiczne.
Pani Bożeno, pozwolę sobie przerwać, bo nasz program będzie dobiegał ku końcowi i chciałbym, niestety zresztą, chciałbym, abyście panie miały możliwość takiej puenty.
Mhm.
W związku z tym, co według Was, tak już pokrótce, bo ze względu na różnego rodzaju ograniczenia czasowe ciężko jest nam na pewno ten temat rozwinąć i ważne, żeby on był obecny w debacie publicznej. Mam również nadzieję, że w moim programie również on będzie obecny. Co powinniśmy zrobić jako przedstawiciele czy osoby, które mają udział w debacie publicznej, aby ten głos kobiet był bardziej słyszalny? To tak bym poprosił o zdaniu podsumowania. To może pani Bożena zacznie.
Myślę, że potrzebne jest wsparcie instytucji publicznych, czyli lepszy dostęp do żłobków i przedszkoli, ale także wiedza, edukacja i debata na ten temat, że w życiu ważne jest także, aby kobietę wspierać w jej obowiązkach względem rodziny, czyli promowanie partnerstwa, dążenie do jak największej równości, jeżeli chodzi o dostęp kobiet do tych obszarów, o które wspominałam, ale także niedyskryminowanie kobiet, tak? Czyli równe płace za podobne stanowiska pracy i solidarność kobiet, które już są aktywne, a również wsparcie liderów społecznych i liderów politycznych. Jeżeli to wszystko razem zadziała i media lokalne też się w to włączą, a tutaj jesteśmy także reprezentantami mediów lokalnych i dajemy przekaz dalej, to ta obecność kobiet w życiu publicznym będzie większa.
Pani Renato.
Praktycznie pani radna <laughs> wszystko podsumowała w pełni ten temat, ale ja bym chciała jeszcze dodać coś takiego. Niedługo zbliżają się wybory do rad dzielnicy i zachęcam wszystkie kobiety, takie, które już ukończyły 18 lat, do nie wiadomo jakiego wieku, żeby wzięły czynny udział w tych wyborach. Bo to są takie te dzielnice, to są nasze małe, bardzo małe ojczyzny i od tego się zaczyna. I tam się będziemy uczyć aktywności, tam się będziemy uczyć polityki. Także bardzo, bardzo zachęcam wszystkich.
Ja bardzo dziękuję paniom za udział w programie. Państwu dziękuję za uwagę. Ja ze swojej strony pozwolę sobie tylko dodać, że powinnością osób, które są osobami publicznymi, są zaangażowane w życie społeczne, jest również ochrona i promocja osobowej godności kobiet i myślę, że tym możemy dzisiejszą rozmowę zakończyć. Jeszcze raz dziękuję. Państwu dziękuję za udział w programie. Pozdrawiam, Sylwester Śmiech.